Cześć, tutaj Moonlabby. Przychodzę do Was dzisiaj z tutorialem, jak zrobić bardzo szybką, prostą kartkę z zakładką magnetyczną, tak naprawdę używając minimalnej ilości materiałów oraz resztek papieru. Mniej więcej tak się właśnie prezentuje taka kartka. Można ją zarówno, tą zakładkę używać właśnie tutaj wkładając ją do wewnątrz lub po prostu wyjmując całą kartkę. Ja lubię, jak jest, jak prezentuje się u mnie na kiermaszach właśnie w taki sposób. I do tego będziemy potrzebować jakąś bazę. Ja tutaj akurat mam bazy takie już od razu lekko metaliczne. Do tego ścinki papierów, jakieś napisy, czy to drukowane, czy to stemple, to już zależy, co tam macie pod ręką, jakieś naklejki, czy czym chcielibyście ozdobić właśnie naszą zakładkę, tutaj jakieś elementy do wycinania. No przygotujcie sobie coś, co Wam jakby zalega i co chcielibyście użyć. Oraz najważniejsza rzecz, czyli taka folia magnetyczna. Ja używam akurat jej siedmiomilimetrowej. Coś do pikowania, do klejenia, do cięcia, jakiś tam mazak czasami też się przydaje. I też kawałek białej kartki, ja mam akurat dwieście pięćdziesiątkę i ona już była wcześniej raz zgięta, ale jeżeli nie macie zapikowanej kartki, no to musicie sobie zpikować ją w dwóch miejscach, mniej więcej w odległości dwa trzy milimetry od siebie, po to, aby później nasza zakładka po prostu miała miejsce na obejmowanie właśnie jakichś tam papierów, jakichś notatek oraz jednocześnie, żeby ten magnes jeszcze do środka, ta folia magnetyczna nasza się umieściła, ponieważ tak jak mówiłam, każda jest niecały milimetr ma, więc no trzeba zrobić troszeczkę tego miejsca w środku. I teraz sobie docinamy fragment tego białego papieru, który właśnie już będzie zaraz naszą zakładką. Ja robię to, jeżeli chodzi o długość na dziesięć centymetrów, a jeśli chodzi o szerokość, to od pięciu do czterech centymetrów. Dostosowuję sobie po prostu takie, jakie mam ścinki, takie jak mam już zamysł do zrobienia. Teraz zrobimy sobie w połowie, czyli na cztery i pół centymetra. Myślę, że właśnie jakby grubsze czy też cieńsze, no nie miałyby takiego wyglądu, grubsze by były już dosyć ciężkie. A jeżeli chodzi o cieńsze, to mogłyby tak dobrze nie łapać papieru i ciężko byłoby nam jakieś elementy później umieścić. I teraz musimy dociąć sobie naszą folię. Ja używam do tego gilotyny, ponieważ jest dla mnie najszybsza i folię docinam, folię magnetyczną o dwa milimetry mniejszą niż zrobiłam przed chwilą tą bazę zakładki, czyli to będzie cztery i trzy milimetry na dziewięć i osiem milimetrów i będę potrzebowała dwa takie kawałki. Z tym, że nie dotnę ich sobie po prostu jeden do drugiego, tylko wycinam najpierw pierwszy fragment, sprawdzam, czy na pewno wszystko jest równe, żeby to też później się w miarę elegancko prezentowało nawet po otworzeniu tej zakładki. I teraz bardzo ważna sprawa, ponieważ folia magnetyczna ma dwie strony, jedną matową, drugą błyszczącą. I tą błyszczącą, obydwie błyszczące dokładamy do siebie i ona jakby ma takie w sobie te cząsteczki tego magnesu. Nie wiem dokładnie, jak to działa, ale musicie sobie wyczuć to, żeby ona dobrze złapała. Nie żebyście robili jakieś przesunięcia, ona musi po prostu fajnie złapać. I jak dobrze złapie, no to czasami niestety no troszkę tej folii stracimy, ale no to jest bardzo ważny krok, żeby później wasza zakładka równo się składała i żeby dobrze działała. I jak już mam przyklejony, jakby sama przykleiła się do siebie ta folia magnetyczna, to dopiero wtedy mogę ją odpowiednio dociąć, żeby właśnie obydwie części były równe. Gdybym tego nie zrobiła w ten sposób, to jak mówię, mogłaby zakładka się krzywo zamykać, mogłyby być z nią problemy, dlatego musicie zadbać o to, żeby te dwie strony błyszczące ze sobą się najpierw spotkały, zanim zaczniecie docinać drugą, drugi ten fragment folii magnetycznej. I tutaj mi się trochę przesunęło, ale to wiecie, nie ma problemu, wystarczy to jeszcze raz sobie złapać, dociąć i tak naprawdę już bym powiedziała połowa pracy za nami, <laughs> jeżeli macie już bazę do kartki. I teraz będziemy to wklejać i jak możecie tutaj zauważyć, to właśnie połączona jest dwoma tymi bardziej błyszczącymi częściami. Ja taką matę magnetyczną, folię magnetyczną, różnie to jest nazywane, kupuję na Allegro na metry, właśnie w grubości siedmiu milimetrów, ponieważ pozwala mi to oprócz takich zakładek magnetycznych robić również maty do wykrojników czy magnesy na lodówkę. I teraz po wklejeniu pierwszej części cały czas mam spięte ze sobą te dwie e, części i smaruję drugą, e, drugą tutaj część na górze, e, żeby przyłożyć dopiero naszą bazę zakładki. Wszystko ładnie przytrzymać, by mieć pewność, że będzie równo. Na tym cały ten myk polega, żeby <laughs> w ten sposób to robić i uwierzcie mi, że ja już próbowałam i tak spisuje się to wszystko idealnie i jesteśmy um, pewni, no niemalże w stu procentach, że będzie to równo. To musi chwilę przeschnąć, więc w tym czasie wybieramy sobie jakieś papiery, którymi chcemy przyozdobić naszą zakładkę, dobierając je mniej więcej no trochę do tej bazy, ale również pod, jakby, bo będzie to spodem, tak? Jakby tutaj naszych późniejszych udekorowanych rzeczy. Także ja sobie znalazłam tutaj taki papier w motylki, a że wcześniej pokazywałam Wam, że w kopercie mam motylki, to postanowiłam właśnie coś takiego użyć. I teraz wycinam ją na tą samą wielkość, do której docinałam maty magnetyczne, czyli jest to cztery i trzy milimetry na dziewięć i osiem milimetrów, czyli po jeden milimetr z każdej strony będzie jakby tego białego zapasu i o to mi chodzi, żeby ona też nie była taka, wiecie, w stu procentach nie dochodziła jedno do drugiego, tylko żeby troszeczkę delikatnie była widoczna ta biała ramka i właśnie w taki sposób będę teraz to przyklejała, żeby ta rameczka była widoczna. Więc po prostu używam zwykłego też kleju. Ja od dawna stosuję klej do tekstyliów z Actiona, który przelewam sobie do małej butelki. Zresztą tutaj papier bazowy, czyli ten w motylki, jak i również ta kartka do bazy jest z Actiona. Więc można to zrobić na tanich materiałach i też będzie ok wyglądać. Takie rzeczy są właśnie fajne typowo na kiermasze, gdzie ludzie są wzrokowcami, gdzie ludzie szukają jakichś takich rzeczy czasami wyjątkowych i dlatego ja postanowiłam coś takiego zrobić. Ja zainspirowałam się akurat pracą Jennifer McGuire, podlinkuję Wam na dole filmik, w którym ona robiła kartki z zakładką, ale nie magnetyczną. A ja postanowiłam zrobić właśnie taką swoją wersję, więc gdzieś tam podpatrzyłam u niej po prostu i jakoś to zainspirowała mnie do pójścia o krok dalej i zrobienia czegoś takiego. Teraz sobie wybieram motylki, które będę umieszczała za chwilę na mojej zakładce i one są nawet fajnie widoczne. Obawiałam się, że przez ten kraftowy papier one mogą być słabo widoczne, ale jednak ze względu na to, że one są takie jasne i mają delikatną ramkę białą wokół, ponieważ podczas wycinania postarałam się o to, żeby właśnie ta rameczka została, to będą tutaj całkiem nieźle pasować. Więc chowam resztę elementów i zajmuję się teraz postaraniem o to, żeby równo je przykleić już na naszej zakładce. Trzy myślę, że są tutaj wystarczające. Gdybym miała dłuższą zakładkę, to pewnie użyłabym cztery, tylko że bazę wtedy też musiałabym mieć dłuższą, bo to nie jest taka standardowa. To jest troszeczkę mniejsze niż A sześć. I one były w takich kompletach po trzydzieści sztuk z kopertami już gotowymi. Także używam ich, ponieważ sporo mi ich zostało, w zeszłym roku je kupowałam.
A potem takie prace są idealne. Teraz nie jestem pewna, czy są one w Actionie. One kosztowały dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć właśnie za trzydzieści sztuk już z kopertami. I one mają tak jakby nadrukowany mm, foliowo, lekko wyżłobiony wzór. Ja lubię robić przeszycia na moich kartkach za pomocą cienkopisu. Tutaj może nie będą one aż tak mocno widoczne, ale jeżeli ktoś się przypatrzy, to jednak przy tym brzegu będą te takie linie jakby zrobione troszkę niechlujnie, ale takie zygzaczki, takie linie. Ogólnie bardzo podoba mi się ten efekt, zarówno w notesach, które wykonuję, skrapuszkach, czy tam większych notesach, jak i właśnie w tych zakładkach magnetycznych i niemalże na każdej pracy one się u mnie teraz pojawiają. I zakładka już wyschła nam, możemy tak naprawdę zacząć już jej używać. Zamontuję ją teraz na kartce, żeby można było przejść do ozdabiania, ponieważ no, widzicie, że teraz jest dosyć pusto, tym bardziej jakbyśmy zdjęli sobie tą zakładkę, to już by w ogóle kartka ani nie miała żadnego napisu, ani nic. I jak ją tutaj założycie, tą zakładkę, tak już mówiłam, zależy od Was tylko, czy bardziej Wam się podoba, że ona obejmuje całą kartkę, czy nie. Przykleimy sobie napis. I napis wybiorę już z gotowych tutaj arkuszy, ponieważ też mam kilka sztuk i chciałabym zacząć je zużywać. Także wezmę sobie już jeden z gotowych napisów, ale możecie napis zrobić odręcznie, wydrukować, wyembosować, odbić stemplem, czy właśnie użyć jakiegoś takiego gotowego. To już zależy tylko i wyłącznie od Was, co Wam się podoba. I ja chciałam wziąć tutaj już gotowy napis, ale najpierw jeszcze przykleję sobie kryształki i one są też z Actiona. Ja lubię używać trzech w jednym rogu oraz jednej w drugim rogu, w rogu jakby tak na przeciwstawnym, ponieważ to zarówno doda nam takiego błysku, jak i sprawi, że po zdjęciu tej zakładki ta kartka też jako tako będzie wyglądać, wiecie, będzie coś tam na niej zawarte, także jeszcze dopełnimy ją tylko tutaj napisem i będzie już gotowa. Jeżeli chodzi o napis, to wybrałam sobie tutaj z tego arkusza. Jest to Craft O'Clock i weźmiemy najlepsze życzenia. I to jest napisy wyjątkowe okazje. Ponieważ już miałam ten arkusz rozpoczęty, to, to też się pokusiłam właśnie o to i teraz docinam sobie go na odpowiednią wielkość przy użyciu gilotyny. Wy możecie używać oczywiście nożyczek, czy tam linijki i nożyka do tapet, trymera, to co jest Wam <laughs> najwygodniej. Ja uwielbiam małego Tima i jak tylko jestem, mogę go używać, to, to go używam i, i staram się właśnie W ten sposób sobie ułatwiać pracę. I ja lubię napisy podbijać jeszcze na kartce. I teraz sobie patrzę właśnie, żeby delikatna ramka była wokoło. Jakiego resztka, jakiej resztki papieru mogłabym tutaj użyć, żeby to pasowało do całości. I znalazłam tutaj kawałek właśnie takiego granatowego, lekko metalicznego papieru, który z jednej strony ma taką warstwę, taki wzór jakby lnu, a z drugiej jest ten gładki. To też był papier A pięć w takich paczuszkach z Actiona i gdzieś tam mi został po wykrojeniu wykrojnikiem, zresztą na świąteczne prace, taki skrawek, także teraz akurat się przyda. I zostawiam sobie tak mniej więcej półtora milimetra, milimetr, dwa milimetry, w zależności w sumie jaki chcę efekt osiągnąć. Tutaj jest to półtora milimetra wokoło tą ramkę, czyli z każdej strony dochodzi mi do napisu półtora milimetra. I teraz napis przyklejam bezpośrednio na kartkę, bez żadnych podniesień, bez niczego, ponieważ te kartki są robione specjalnie proste, szybkie, chociaż czasami kuszę się na to, żeby zrobić go na piankach, to tym razem chciałabym, żeby był na płasko. Kartka bardzo prosta, bardzo szybka dla miłośników czytania, czy, czy jakichś studentów, dla <laughs> uczniów. Myślę, że bardzo fajny pomysł na prezent, także możecie to sobie spersonalizować jak już chcecie i wykorzystujecie resztki, resztki takiej folii magnetycznej w momencie, kiedy robicie właśnie maty na wykrojniki, to też Wam pewnie zostają i jak możecie zobaczyć, tutaj ta zakładka działa na kilka nawet warstw, aczkolwiek no wiadomo, że aż tyle, powiedzmy tam dziesięciu kartek nie utrzyma, ale kilka takich zwykłych osiemdziesiątek czy tam sto dwudziestek gramatury spokojnie da radę. I to by było wszystko, jeżeli chodzi o ten tutorial. Dajcie znać, czy Wam się podobał i my widzimy się w następnym filmie, który dla Was przygotuję. To co, do następnego. Pa, pa!